Witajcie, z tej strony Ponguj, a dzisiaj mam dla was ostatni odcinek gameplaya Five Nights at Candy's dwa. Szybko poszło. O rany! Witajcie, z tej strony Ponguj, a dzisiaj mamy już ostatni odcinek Five Nights at Candy's dwa, w sensie gameplayu. No i będziemy przechodzić noc Nightmare. I powiem wam tyle, że mniej więcej yy, zginę, zginę tysiąc razy, więc... Więc tutaj zrobię cięcie, tutaj będę ten. Chciałem wam, pierwsze co wam chciałem pokazać, to ostatni easter egg, który jakby przechowywałem na tą ostatnią noc. Polegał na tym, że podczas gry, podczas gry musimy wpisać na naszej klawiaturze Mark. I słyszymy to coś. <laughs> Dobra. Dobra, czy teraz zginę, czy nie? To teraz już... To jest już pokazane, więc jak teraz zacznę jeszcze raz. Noc. No kurczę, buguje mi się kamera dwanaście. jedenaście. Cwaniak. Dobra, dawaj. No czemu mi wszedł? Ja nie mogę. Czwartejem wybiła. Kurczę. Jeny. Dobra, zaczniemy taką strategię. Najpierw poczekam, aż ktoś tu wbije, albo aż... Okej. Szesnastka. Chodź tutaj. Hop, hop, hop. Hej. Widzę, gdzie jesteś. Widzę, co robisz. Wiem, gdzie jesteś. Przeze mną nie uciekniesz. Chyba że teraz. Okej.
Nie ze mną ten numer. <laughs> Ja dobrze wiedziałem, gdzie się szukać. Okej, akurat nie dzwo-, nie stukał nigdzie, więc... Okej. Przeżyjemy to. Jest, mamy cię. Okej. Widzę, gdzie jesteście mniej więcej. Czyli kat wszedł tutaj. Tak. O, ładnie. Teraz ten idzie w tym kierunku. I ten jest tutaj. I teraz on znowu poszedł w drugą stronę. Oni chodzą takim... tak po kolei. Tak, wiedziałem, że tu <laughs> będziesz. Po prostu wyliczyłem to. On teraz idzie w którą stronę? W tą stronę idzie. Więc będąc na dwunastej jesteśmy bądź... Dobra, teraz on już idzie w górę. Tutaj możemy opcjonalnie rata wołać. Potencjalnie. On już jest tu. On już robi drugie kółeczko. Zawraca. Jest gdzieś tutaj. Ciekawe, czy cokolwiek nam to pomoże. On teraz tu już wchodzi. Już trzynastka pewnie. Ło, ta trzynastka. Dokładnie trzynastka, ja to się znam. Ujeju, ale zasuwają. Oboje są na piętnaste, czyli już tutaj. Okej. Mam cię. Coś, coś, coś idzie. On teraz szedł tutaj na dwunastkę, czyli kat idzie w lewo. Już, już pewnie zawrócił. Pewnie idzie prawo. Wiemy, że rat w tej chwili nic nie robi. Jeśli chodzi o rata, to jest... Okej, oboje weszli na szesnastkę. Najlepiej było, jakby mi tu teraz rat wyskoczył. Okej. Widzę, gdzie jesteś.
Tak. Te, w tej nocy ósmej trzeba się orientować, gdzie oni są. Teraz Kat idzie do mnie, idzie w stronę szesnastki, już dotarł. Szaleniec. Absolute Madman. I już zawraca. W tej chwili ta kamera jest bezpieczna, jeśli chodzi o... Ojeju! Zdążyłem, już się zdygałem, że nie dam rady. On teraz tu poszedł, w tą stronę i zawraca, robi kółko w drugą stronę. Tutaj możemy wołać rata. Potencjalnie. Okej. Najgorsza sytuacja się zdarza, jeżeli w takim, w takiej chwili nas teraz jumpscaruje rat. W sensie rozwala nam kamerę. Teraz wydaje się, że już możemy zdążyć po prostu. Tak. Zwłaszcza, że powstrzymaliśmy następny atak. Atak szczura. On już tu inwestuje w trzynastkę, czternastkę. Już obstawiam był, że jest na piętnastce, szesnastce i nawet zaczyna zawracać. Już teraz zawraca, bo teraz na czternastkę poszedł, widzicie? To Absolute Madman, prędkość światła, Sonic Speed. Gdzieś tutaj, dokładnie tutaj. Rozgryzłem ich trochę. Już chyba mam załatwioną sprawę. Teraz idzie w moją stronę Kat, idzie do szesnastki. Już tu dotarł, tylko się trochę... <laughs> Jest! Five Nights at Candy's dwa. Wygraliśmy. No, ósma nie daje nam nic nowego, jeśli chodzi o newspapera, bo ona jest jakby niekanoniczna. No, no siódma noc, ósma są niekanoniczne i teraz dostajemy noc, tfu, gwiazdkę czwartą. Klikając na gwiazdkę czwartą dostajemy minigrę ukrytą. No ja już wam pokazywałem tą minigrę ukrytą na poprzednich odcinkach, ale akurat to nie było moje nagranie, tylko... O, już muzyka zwalnia. Muzyka zwalnia. Rat się patrzy na dzieciaka, który do niego podszedł. Dziewczynka płacze cały czas. I w ostatniej klatce wszyscy odwrócą twarze. Patrz, patrzcie na wszystkich, na kogokolwiek. W ostatniej klatce odwróci... O, może nie w ostatniej klatce, ale w jednej z ostatnich klatek już się zmieni. To be concluded. trzy. Five Nights at Candy's trzy Confirmed, ale my to już wiemy. Pojawił się teaser już. Tak, już. Tak, my to wiemy. <laughs> Cieszę się, że zdołałem trochę ograć, ogarnąć tę tą noc ósmą. Poradziłem sobie z nimi, się bardzo z tego powodu cieszę. Mam cztery gwiazdki. Cały Five Nights at Candy's dwa No, przeszedłem w stu procentach, teraz zostaje tylko, zostają tylko teorie. Tymczasem cóż, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!